Jaki
Jak siedzi
Ale fajny.
kozacki!
Ale fajowski!
na sofie?
Fajny!
On tutaj wleciał, siedział na komputerze.
O, to jeszcze ciekawiej.
Siedział na komputerze, ale sobie poleciał. O. No więc przedstawiam wam mojego ptaka. A dlaczego wam go przedstawiam? Ponieważ będzie głośno chyba, a to wszystko przez moją córkę, która go przed momentem wypuściła. Także was bardzo przepraszam. O, widzicie, jak rozstawuje skrzydła? Nie wiem, trudno mi.
Nie ma problemu.
No, więc bardzo was przepraszam za mojego Francesco. No i oczywiście mam nadzieję, że nikt tu nie nagrywał, chłopcy.
Nie, nikt nie nagrywa, nie.
No to bardzo was proszę, bo potem okaże się, że jakieś filmiki będą latać na YouTube, więc ja proszę sobie tego nie życzę, więc bardzo was proszę, chłopcy, żeby nie było tutaj jakichś numerów. No, więc widzieliście mojego Francesco, moją papuszkę, to jest papuszka nimfa, jest bardzo niedobra, niegrzeczna, ale tyle o papuszce. Moi drodzy, prosiłam was o przygotowanie skutków II wojny światowej. Czy jest jakaś dzielna osoba, która by się chciała na ten temat wypowiedzieć?